Witam Państwa w programie Gwiazdy Piosenki Retro. Proszę wybaczyć mi podekscytowanie, bowiem dziś goszczę wspaniałego gwiazdora polskiej estrady, wielką gwiazdę piosenki. Proszę Państwa, Tadeusz Woźniakowski jest moim gościem. Przyjechał specjalnie z Warszawy na moje zaproszenie do Żyrardowa, żeby opowiedzieć o sobie, o historii swojego życia, a może nawet zaśpiewać jakąś piosenkę ze swojego repertuaru. Słyszę, że właśnie przygotowuje się do występu i do naszej rozmowy. Proszę Państwa, pan Tadeusz Woźniakowski jest na estradzie aktywnym piosenkarzem i muzykiem już ponad siedemdziesiąt lat. No trudno w to uwierzyć, ale za chwilkę będą Państwo mieli możliwość przekonać się, jakie wspaniałe warunki głosowe ma ten artysta. Jak brawurowo potrafi sam akompaniować sobie na fortepianie. I to wszystko w programie Gwiazdy Piosenki Retro w Telewizji Żyrardowskiej, oczywiście w Centrum Kultury w Żyrardowie. Pan Tadeusz Woźniakowski jest moim kolegą, serdecznym kolegą, z którym bardzo często od wielu lat już występuję razem w koncertach zbiorowych, w koncertach estradowych, ale to dziś to on będzie opowiadał o sobie, o swoim życiu, o swojej karierze, o swojej twórczości. Właśnie słyszę, że śpiewa Odrobinę szczęścia w miłości, słynny przedwojenny szlagier. Zapraszam Państwa na to wyjątkowe spotkanie z Tadeuszem Woźniakowskim. Witam, maestro.
Aha, dzień dobry, dzień, witam, ale serdecznie witam.
Witam serdecznie.
No tak sobie gram i gram, no. A bardzo mi miło tutaj nawet na tym fortepianie zagrać. Będę szczęśliwy, jeżeli będę mógł tutaj jeszcze zagrać i zaśpiewać.
Panie Tadeuszu, to mnie jest niezwykle miło, że przyjął Pan moje zaproszenie do, do naszego programu. Proszę, usiądźmy i porozmawiajmy, jak to wszystko się zaczęło. Panie Tadeuszu, rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci, pan rozpoczął wtedy studia, dyrygenturę we Wrocławiu.
We Wrocławiu, tak, i to było bardzo dawno, <laughs> oczywiście. Ale jak pan pamięta, tak? To nie pamięta, przeczytał panu.
Ja tego nie pamiętam, ale wszystko wyczytałem.
No bardzo się cieszę, że pan przeczytał. I tak, dyrygenturę plus śpiew dodatkowy. To było, stąd ten śpiew mi pozostał do dzisiaj, chociaż już Lata minęły, ale, ale śpiewam w dalszym ciągu. Natomiast dyrygowanie to nie miałem później w ogóle do styczności, dlatego że poszedłem drogą wokalną, drogą występów najpierw w Państwowej Operetce w Łodzi, ale niezależnie od tego śpiewałem tam, następnie występowałem w charakterze nawet, no tańczyłem kankana nawet, tak, tam nie tylko śpiewałem.
Tak, ale to doświadczenie i to wykształcenie klasyczne, muzyka klasycznego dało panu przygotowanie i bardzo solidny warsztat jako muzyka. I chciałem się zapytać, dlaczego w takim razie wybrał pan śpiew jako piosenkarz, muzykę lekką?
To znaczy lubiłem tę muzykę, chętnie komponowałem nawet w bardzo wczesnym okresie. Kiedy skończyłem te studia, to już miałem opanowany instrument na tyle, że mogłem coś komponować. I poza tym miałem kontakty, miałem kontakty z Polskim Radiem we Wrocławiu i tam się rozwinąłem w jakiś sposób, bo tam miałem kontakty z, z rozgłośnią, można, można było nie śpiewać i nagrywać. No jednym słowem, a poza tym no, poszedłem drogą estrady. Estrada mnie jakoś porwała, dlatego że łatwo mi było przyswoić jakieś piosenki, bo tam pamiętam jak dzisiaj, jak dzisiaj pamiętam, bo sobie przypominam po prostu, że śpiewałem Gdy przez bulwary jak co dzień wędruję sobie. Takie piosenki z repertuaru jeszcze francuskiego Gilberta Bécaud, czy Aznavoura, czy, czy Yves Montanda.
I tą piosenką właśnie w pięćdziesiątym szóstym pan zajął drugie miejsce na konkursie dla śpiewaków amatorów we Wrocławiu.
No pan przeczytał gdzieś to na pewno. <laughs> Bardzo się cieszę.
Bardzo się interesuję tym, co pan robi już od wielu lat, przecież znamy się.
Bardzo się cieszę, że pan to przypomniał. Tak, tak, zacząłem wtedy właściwie formalnie występować na estradzie. Bo tak to jeszcze się uczyłem, jeszcze pisałem może coś, albo przede wszystkim się uczyłem, bo to jeszcze byłem na studiach. A potem no faktycznie zaproponowano, zaproponowano mi występy publiczne przed publicznością. No i to przy okazji przyswajałem sobie takie piosenki, które były popularne. Uczyłem się tego i szybko się uczyłem, bo grałem na fortepianie, zacząłem grać przecież płynnie, znaczy płynnie o tyle, że płynnie piosenki zacząłem grać, bo samo, samo klasykę to mniej ćwiczyłem jeszcze.
Ale akompaniował pan sobie i też kolegom, swoim kolegom estradowcom też.
Kolegom później tak. No, dlatego może się to wzięło też stąd, że ja miałem okazję być przez dwa lata takim dyrygentem chóru w, na Uniwersytecie Wrocławskim, gdzie tam śpiewała już dzisiaj niedawno nieżyjąca pani
Anna German.
Anna German, właśnie chciałem, żeby pan sam to wymienił, to nazwisko, bo wiem, że pan, pan pamięta też to, że była taka wspaniała śpiewaczka. A ona była wtedy studentką oczywiście.
Geologii, wydaje się, tak?
Tego to nie pamiętam, ale wiem tylko, że śpiewała w moim chórze, o to mogę powiedzieć.
Proszę Państwa, postaram się teraz Państwu wspólnie z Panem Tadeuszem wymienić różne funkcje, które Pan w sobie ma, jakieś talenty i żywioły, które Pan posiada. Więc tak, Pan Tadeusz Woźniakowski jest przede wszystkim piosenkarzem, ale i śpiewakiem operetkowym, bo śpiewał Pan w operetce w Łodzi.
Tak, w Łodzi w operetce.
Jest Pan kompozytorem, tak, akompaniatorem, sobie akompaniuje,
O tak. No też przy tej okazji, ale nie klasycznym, to znaczy nie, nie akompaniowałem klasyki, tylko piosenki.
rozrywkowym, konferencjerem, y, aktorem estradowym z Hanką Bielicką, to się pan nie wyprze.
Tak, bardzo dużo i z, niemal z Brusikiewiczem, Korsakówną.
Duety z Hanką Bielicką. Teatr Syrena przecież.
Tak, Syrena, Teatr Syrena na Litewskiej w, w Warszawie.
Na Litewskiej. I chciałem zapytać, jak te wszystkie żywioły w sobie pan mieści i czy trudno być takim wszechstronnym artystą, czy, czy łatwo?
Jest łatwo, o ile ma się pasję. Ja miałem pasję, a poza tym chyba miałem bardzo dobrą szkołę, bo jak ja się dostałem do Syreny, miałem propozycję, w Łodzi mieszkałem i już miałem propozycję do Syreny. I wymienię te nazwiska. Tam był jeszcze Sempoliński, Krukowski, potem Bielicka, oczywiście Kwiatkowska, Brusikiewicz, Korsakówna, czego ja nie wymienię. Wszystkie takie znakomite estradowe i teatralne nazwiska i ja tam się znalazłem wśród nich. Najpierw jako aktor śpiewający, a potem akompaniujący, te akompaniujący również, a poza tym współpracujący z taką grupą właśnie jak z Bielicką przede wszystkim. Jeździłem z nią na koncerty po Polsce. Mało tego, byliśmy w Londynie też, byliśmy za granicą, a z Brusikiewiczem, z Korsakówną to w, po, po Europie nawet jeździliśmy. A do Ameryki jeździliśmy, do Stanów. Ja miałem przyjemność nawet być na Kubie, o tak mogę się pochwalić.
A co pan śpiewał na Kubie?
Na Kubie śpiewałem Cuando caliente el sol aquí en la playa, siente cuerpo vibrar cerca de mí. Es tu palpitar, es tu cara, santos besos. Troszkę po hiszpańsku śpiewałem, uczyłem się po hiszpańsku, ale właściwie uczyłem się języka włoskiego. Jak byłem na studiach jeszcze w, w konserwatorium, to miałem lekcję języka włoskiego, bo śpiewacy uczą się po włosku, więc miałem tak zwane lektora włoskiego i uczyłem się po włosku. To mi się przydało w życiu, bo dużo piosenek po włosku też śpiewałem.
Niesamowita pamięć. A ja przypomnę jedną piosenkę po włosku.
Giovanni, Giovanni.
Giovane, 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 hai tutta la vita, tak i tak dalej. Teraz nie pamiętam.
To pan.
Pierwsza nagroda to jest właśnie taki puchar, który dostałem i pierwszą nagrodę w Rostoku w N R D, dawno N R D. Żeby Państwa może zainteresować, to dzięki temu, że otrzymałem tą nagrodę, otrzymałem zaraz propozycję do Syreny, a mieszkałem jeszcze w Łodzi. I mało tego, dostałem od razu wielką propozycję nagrań z Edwardem Czernym, z, ze Stefanem Rachoniem, nie mówiąc o Henryku Debichu w Łodzi, a nawet z Ciukszą, Edward Ciuksza na mandolinach. Wszędzie nagrywałem.
Orkiestra, orkiestra mandolinistów Edwarda Ciukszy.
Dlatego się dzisiaj chwalę, ale to był taki moment, że mnie zapraszano, ja się nie narzucałem, ale tu mnie proszą, tam mnie proszą, no to ja się szybko uczyłem, grając na fortepianie uczyłem się piosenek i z różnymi orkiestrami. Mam przyjemność wymienić nawet orkiestrę z Katowic, orkiestrę z Poznania, z różnymi orkiestrami, a najwięcej nagrałem z Edwardem, z Edwardem Czernym, taneczne y, utwory, z Violettą Villas między innymi,
Tak. Ale jeszcze pan ma piękne duety na swoim, że tak powiem, estradowym koncie z Katarzyną Bowery.
z Katarzyną Bowery, a nawet jedną czy dwie piosenki z Ireną Santor.
Proszę bardzo. Pan naprawdę bardzo dużo nagrał. Kiedyś człowiek jakiś w radiu złapał się na głowie. Ojej, ile pan tego nagrał? To pan kiedyś mówił w jakiejś audycji.
No bo to są lata, bo to są lata. Ja mam dzisiaj dużo lat, a jak ja cofnę się do pięćdziesiątych lat, przecież ja już wtedy w pięćdziesiątych latach, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątych latach nagrywałem już wtedy.
Ale i komponowałem. I tutaj niespodzianka, ale nie dla pana, bo pan już to widział. Ja mam te wyszperane nuty, które udało się zdobyć mi, proszę państwa, z wielkim trudem. Pan Tadeusz Woźniakowski pisał swoje pierwsze piosenki pod pseudonimem Jacek Wański.
No tak, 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 ale pan znalazł, no faktycznie.
Tak. I na przykład mamy Ewa tańczy Madisona, Gdy kaszę mannę dziecko je. Pamięta pan te piosenki?
<laughs> No ja teraz nie pamiętam, jak pan mi da nuty, to ja sobie przypomnę.
Tak. Łysy graj na przykład i takie inne.
O, coś takiego, no to
Ciekawe. A to w Łodzi było?
to było w Łodzi, tak. A ja, tak, tak, słowa Jan Gwóźdź. No wie pan, ja nie miałem, to ja myślę, że pan mi to sfotografuje, albo ja sobie po, pożyczę i zrobię ksero z tego, tak?
Tak. Oczywiście, że tak.
Będę wdzięczny.
Ja panu udostępnię, pewnie, to pańskie nuty.
Bo...
Pan mi to już kiedyś podpisał, to dam, ale jeszcze też przyniosłem taką płytę, którą, na której jest pan razem, tu państwo nie śpiewają razem, ale z taką wspaniałą, też z dawnych lat znaną bardzo piosenkarką, Jolantą Kubicką, to pańska koleżanka, prawda?
Tak, moja koleżanka Jolanta Kubicka, tak. No z wieloma kobietami śpiewa.
To piękne piosenki o przyjaźni, o przyjaźni. Proszę zobaczyć.
Tak, bardzo dziękuję. No to bardzo, ma pan znakomite tutaj dla mnie wspomnienia, no ciekawe, no. Czytania mnie kocha. Ojej.
A pan woli występować na wielkich scenach, czy w tych małych takich klubach?
No wie pan, ja występowałem dużo w teatrze, więc wolę na takich teatralnych scenach, nie na takich ogromnych, chociaż jak były te festiwale różne, czy brałem udział przecież nie tylko w Rostocku, gdzie tą nagrodę dostałem, ale między innymi grałem w, i występowałem na takim i w Burgas, i w Splicie, i na, na innych estradach w innych krajach. No i dużo występowałem w dawnym Leningradzie, czyli w Petersburgu. Przez miesiąc byłem w takim musicalu, jak oni nazywają, musicale. Przez miesiąc byłem solistą tam.
A jaka jest publiczność w Związku Radzieckim?
No w tamtych latach, no ja jeszcze śpiewałem po włosku, co, co na terenie Rosji, to to była ewenement jakiś, bo oni...
Jak to przyjmowano?
No bardzo wielkie brawa, kwiatami rzucali, bo tam był zwyczaj taki, że z balkonu, nie z balkonu wyrzucano na estradę, na, na, na scenę kwiaty. I te kwiaty dostawałem mnóstwo. Oczywiście byłem solistą przez miesiąc, więc to byłem, byłem takim solistą bardzo już popularnym w tamtych latach. O, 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 ale to ja nie pamiętam teraz, kiedy to było.
Panie Tadeuszu, e, powiedział pan, że lubi pan takie teatralne sale bardziej niż te wielkie e, koncertowe. A jak podoba się panu ta sala naszego Centrum Kultury w Żyrardowie?
No ja mam nadzieję, że tu jeszcze wystąpię kilka razy. No to bardzo mi się podoba. To jest przede wszystkim bardzo obszerna sala i bardzo chyba akustyczna. Ha, ha!
A wie pan, że będziemy czekać na pański recital. Pan potrafi sobie sam akompaniować, pan ma podkłady.
Ale ja wolę z panem, bo pan jest doskonałym akompaniatorem, pianistą, ale pan jest przecież i kompozytorem. Więc mam nadzieję, że ja będę do zaszczytu, dostąpię zaszczytu i z pana akompaniamentem zaśpiewam.
Jest mi bardzo miło, to jest, będzie moje wielkie marzenie.
Ale chętnie to robię z panem, bo pan jest, już nie, nie wypada mi tak chwalić, proszę państwa, bardzo muzykalny.
Dziękuję bardzo, panie Tadeuszu. A to wszystko dlatego, że od państwa się uczę wszystkiego. Państwo przekazują mi, przecież i pan Olgierd Buczek, nasz wspaniały kolega nieodżałowany. To, to państwo są mistrzami tego starego stylu, tego tekstu, który wybrzmiewa w tych piosenkach, bo przecież tekst musi być na pierwszym miejscu w tych piosenkach. Zgodzi się pan ze mną?
No ja to, no ja to po prostu lubię bardzo i ja już to robiłem parę razy. Że srebro i złoto to nic, chodzi o to, by młodym być. I to mi, bo dlatego mi się podobają te teksty, bo ja śpiewam o młodości.
O młodości śpiewa pan. Panie Tadeuszu, może próbkę tej pańskiej młodości zaprezentujemy teraz naszym widzom, widzom telewizji żyrardowskiej, chyba z największą przyjemnością, prawda, dla mnie i dla państwa. Proszę zagrać coś ze swojego repertuaru oczywiście.
Że srebro i złoto to nic, chodzi o to, by młodym być i więcej nic.
Nie rozgłos, nie sława, nie stroje, zabawa, lecz młody być, więcej nic. A jeszcze do tego mieć kogoś bliskiego i kochać go, i więcej nic. Najbiedniejszym być, najskromniejszym być, ale mieć przed sobą świat, zakochanym być i kochanym być i mieć wciąż dwadzieścia lat.
Pięknie.
I mieć wciąż dwadzieścia lat. No ja już mam trochę więcej, no więc y, mogę dlatego śpiewać, y, póki mogę. No a ja pamiętam, że y, i Fogg śpiewał bardzo długie lata, miałem przyjemność z nim nawet występować na różnych estradach i nawet za granicą. I ja pamiętam też w swoim czasie przyjechał Artur Rubinstein, pianista, który też miał już prawie sto lat i grał świetnie na fortepianie. A więc to są przykłady, że ludzie starzy potrafią jeszcze występować, bo się czują jeszcze na tyle zdrowo czy psychicznie mocni, że mogą przed publicznością przyjść, zaśpiewać lub zagrać.
Był nawet taki tytuł książki. Stary człowiek, a może.
No stary człowiek, a może. No ja nie wypada mi tego powiedzieć, ale jeszcze mogę.
I my słyszymy, widzimy i cieszymy się razem z panem. Pan Tadeusz Woźniakowski zawsze, proszę państwa, wprowadzał na estradę taki dobry humor, optymizm, radość życia. Pańskie występy wszystkie były pełne energii. Czy mój koń, mój koń polubił siana woń, czy Jagodowa Kaśka, pamięta pan tę piosenkę?
Tak, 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 tak.
Poszła Kaśka na jagody, poszła w ciemny las. Prosił ją tam żołnierz młody.
Tak, tak, ale to, ale ma pan takie nagrania, to już nie będę tego zmieniał tutaj. Poszła kaszła na jagody, poszła w ciemny las, pytał ją to żołnierz młody, a to i tak dalej.
Jagodasz, tak.
To, to już nie to samo, bo tam jest akompaniament orkiestry, świetne nagrania studyjne. To ja dzisiaj mam tyle lat, ile mam, ale to jeszcze śpiewać, no to, to już nie jest to samo, co tamto. Tamten głos brzmiał, nie, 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 prawda? To, to inaczej było.
Panie Tadeuszu, a co musi zrobić piosenkarz w życiu, żeby zachować swój głos w takiej kondycji jak pan?
Żyć higienicznie.
A to znaczy?
No, nie przeziębiać się.
Czyli dbać o siebie.
No w miarę, no w miarę dbać, no chodzić, no ja chodzę na spacery jeszcze przecież, ale oprócz tego, jeżeli ktoś ma predyspozycje psychiczne, to, to dbać o zdrowie, no i wtedy trochę, jeżeli lubi śpiewać, to niech sobie pośpiewa. To, ra, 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 di, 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 di. O, już nie mogę dalej. I. A więc właśnie, trzeba ćwiczyć w domu.
Bo jeżeli na przykład będę chciał zaśpiewać coś melodyjnego, to muszę ten dźwięk wydostać, prawda? O czym marzy dziewczyna, gdy dorastać zaczyna, kiedy z pączka zamienia się w kwiat. Już nie mam tego dźwięku. W kwiat. O, więc właśnie, trzeba każdą rzecz wystudiować sobie w domu, przy fortepianie, czy ja mogę to w tej tonacji zaśpiewać, czy wolę niżej. O czym, o, o czym marzy dziewczyna?
To już za wysoko.
To byłoby inaczej, za wysoko, prawda? Więc trzeba znaleźć odpowiednią tonację dla swojego głosu i zorientować się, czy ja mogę to zaśpiewać.
Ulubiona piosenka?
No, dużo takich ulubionych, właśnie, że srebro i złoto to nic, chodzi o to, by młodym być i więcej nic. Nie rozgłos, nie sława, nie stroje, zabawa, lecz młodym być i więcej nic. A jeszcze do tego mieć kogoś bliskiego i kochać go i więcej nic. Najbiedniejszym być, najskromniejszym być, ale mieć przed sobą świat. Zakochanym być i kochanym być i mieć wciąż dwadzieścia lat.
Jedną z najbardziej popularnych piosenek w pańskim repertuarze była Zimowa herbatka.
Zimowa herbatka Romualda Żylińskiego, tak? Tak. Pamięta pan? No z przyjemnością tę piosenkę zaśpiewam, oczywiście z nagrania. Dedykuję wszystkim tutaj obecnym i całej publiczności.
Tak, dla państwa Tadeusz Woźniakowski, ja bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję, było mi bardzo miło.
I że pan przyjechał z, z Warszawy w ten śnieżny dzień w ogóle.
Śnieżny dzień, ale z przyjemnością przyjadę, jak będzie słońce też.
Zimowa herbatka.
Dwoje nas i świeczek blaski, światła lśnią, drżą raz po raz, za oknem mrok, za oknem biały mróz. Dwoje nas w zimowym tle, tańczące szkła i świeczki w szkle, przez szyby nam zagląda wielki wóz. Herbatka zimowa, herbatka we dwoje, od chłodu zachowa, owieje nastrojem. Herbatka we dwoje, we dwoje herbatka pozwoli przeczekać mróz. Gdy zamieć na dworze, rzecz zimą nierzadka, na pewno pomoże zimowa herbatka, niesiona powoli, powoli niesiona dla dwojga spragnionych ust.
Świeczek blask odmierza czas i świat wciąż mniej, już płomyk zgasł, dokoła mrok, a my tuż, tuż o krok. Dwoje nas w zimowym tle i cisza trwa i kto to wie, czy chwila to, czy cały minął rok. Herbatka zimowa, herbatka we dwoje, zastąpi nam słowa niepokój ukoi. Herbatka zimowa, zimowa herbatka pozwoli przeczekać mróz. Gdy w duszy zawieja rzecz zimą nierzadka, na pewno pomoże zimowa herbatka. Kropelka słodyczy, słodyczy kropelka dla dwojga spragnionych ust. Dla dwojga spragnionych ust.